No siema. Nie jeden, nie dwa, a trzy zestawy elektrycznych śrubokrętów sobie sprawiłem. WOWSTICK Try, czyli wkrętak i zestaw dwudziestu bitów. WOWSTICK jeden F plus, czyli dość potężny zestaw. Wkrętak, wiadro bitów i masa, masa dupereli. I Xiaomi Electric Precision Screwdriver Kit twenty-four in one, czyli ewolucja mojego ukochanego ręcznego takiego zestawu Xiaomi. Jak ja go uwielbiam. Który z nich jest najlepszy? Przynajmniej moim zdaniem? Zapraszam na film. WOWSTICK Try. Jak sama nazwa wskazuje, taki zestaw na początek, żeby sprawdzić, czy ta idea nam się podoba. Co jest w zestawie? Śrubokręt i dwadzieścia bitów. dwadzieścia bitów w najgłupszym pudełku, jakie do tej pory widziałem. Jeśli chcę wyciągnąć bit z pierwszego rzędu, to jeszcze nie ma dramatu, ale jeśli chcę wziąć bita stąd, dół, a nie, widzę cię, a nie mogę cię mieć. Trzeba wyciągnąć wszystko, co jeśli nosisz to w plecaku albo w torbie, właśnie z reguły tak się kończy. Po czym wyciągnąć bita, którego poszukujesz i złożyć całość. Już wolałbym, żeby one były luzem albo w jakimś woreczku. Byłoby wygodniej, bo teraz to jest po prostu chwila sprzątania. Jest to najsłabszy, ale zarazem najtańszy wkrętak z dzisiejszego zestawienia. Zasilany jest dwoma paluszkami A A A. Jego moment znamionowy to zero przecinek dwanaście niutonometra. Czy to dużo? Jeśli z jednej strony liny podłączysz malucha Fiata sto dwadzieścia sześć P, a z drugiej strony trzysta pięćdziesiąt jeden takich wkrętaków, to te wkrętaki przeciągną malucha na swoją stronę. WOWSTICK jeden F plus. To już jest potężny zestaw, który tak naprawdę kupiłem w tydzień po kupieniu WowSticka Try, bo jednak ta moc, ten moment obrotowy zero przecinek dwanaście niutonometra okazał się trochę za słaby na moje potrzeby. Ten zestaw jest trochę bardziej rozbudowany, bo poza wkrętakiem dostajemy nie jedną beznadziejną, a trzy beznadziejne rurki z bitami. Jest ich tu około sześćdziesięciu.
Dostajemy matę magnetyczną na śrubki. Uwielbiam ją. Dostajemy etui, w które zmieści się wkrętak i jeden komplet bitów. Podstawkę na śrubokręt. Tada. Z długim nie działa. Słoiczek na śrubki z kilkoma śrubkami, chyba do potrenowania. Jakiś taki element do rozdzielania ekranu. Magnetyzer. Magnetize i demagnetize. I przyssawka. WOWSTICK Try nie radził sobie z każdą śrubką. Miał zero przecinek dwanaście niutonometrów momentu obrotowego. Ten ma zero przecinek piętnaście. To dwadzieścia pięć procent więcej. To już wystarczająco, żeby sobie poradzić praktycznie z każdą śrubką w każdym dronie. Przynajmniej z mojego doświadczenia. Jak to się ma do malucha? dwieście osiemdziesiąt jeden tych wkrętaków poradzi sobie z przeciągnięciem malucha. Wymiary i wygląd są praktycznie identyczne, a różnią się one wyłącznie kolorem i portem U S B. Po co port U S B? WOWSTICK jeden F plus zasilany jest akumulatorem i ładujemy go właśnie poprzez port umieszczony na końcu śrubokręta. Na tle konkurencji wyróżniają go jeszcze trzy diody L E D. Oświetlają one bit i okolice, w której pracujemy. No i numer trzy w tym zestawieniu, czyli Xiaomi Mijia Electric Precision Screwdriver Kit twenty-four in one.
Wait for it.
Piękna nazwa. Te wkrętaki kupiłem praktycznie bez sprawdzania parametrów, bez zastanowienia się, ze względu na uczucie, jakim darzę ich protoplastę, czyli zestaw analogowy Xiaomi Wiha Precision Screwdriver Kit twenty-four in one. W analogowej wersji logo Wiha jest, w wersji elektrycznej nie ma. Co to jest Wiha? Wiha to niemiecki producent narzędzi, który jest na rynku od osiemdziesięciu lat i to porządnych narzędzi. Także Wiha to taki, można powiedzieć, znak jakości w tym wypadku. Niestety wersji elektrycznej zabrakło. To już nie jest tworzone z marką Wiha. I nie wiem, jak to się przełoży na jakość tych wkrętaków. Te od dwóch lat działają jak nowe. Nie wyglądają jak nowe, są trochę no, mocno zużyte, ale działają jak nowe. Nie niszczą śrubek, są ostre, precyzyjne, jak sama nazwa wskazuje. Ten zestaw jest od kilku miesięcy na rynku, a ja go mam od dwóch tygodni, od tygodnia. Także tu się jeszcze nic nie zdążyło zużyć i nie jestem w stanie stwierdzić, czy te końcówki będą no, tak samo wytrzymałe jak Tutaj. Design jest bliźniaczy. To jest większe w każdą stronę od tego. Czy to dobrze? Bardzo dobrze. Ten zestaw wygrał Red Dot, a to jedna z najbardziej, jak nie najbardziej prestiżowa nagroda za design. W zestawie znajdziemy to, co widać, czyli dwadzieścia cztery końcówki, w tym sześć przedłużonych. W końcu mogę odkręcić tą śrubkę. Pudełko, które magnetycznie trzyma wszystkie bity, wkrętak i kabelek U S B. W tym wypadku jest to U S B C. Plusem tego rozwiązania jest to, że dzięki temu, że tu wszędzie pod spodem są magnesy, Xiaomi nie wymaga tego magnetyzera. O. Wszystkie bity są zawsze namagnesowane i nie zdarza się, żeby po przyłożeniu bita do stalowej śrubki ona się nie przyczepiła. Gdyby tylko ten wkrętak posiadał <laughs> diody L E D, byłby to wkrętak idealny. Jest bardzo wygodny, różni się od pozostałych wkrętaków tym, że tutaj jest uchwyt chropowaty, ułatwiający trzymanie i ma dwa biegi. Bieg pierwszy, na którym jego moment obrotowy to zero przecinek zero pięć niutonometra i bieg drugi, czyli zero przecinek dwa niutonometra, czyli o trzydzieści procent więcej niż miał mocniejszy WOWSTICK. W sytuacji z maluchem na pierwszym biegu potrzeba byłoby osiemset czterdzieści jeden takich wkrętaków, ale jeśli przełączylibyśmy go na bieg drugi, wystarczyłoby dwieście jedenaście wkrętaków do upokorzenia malucha. Wkrętaki Wowsticka po prostu przestają się kręcić po puszczeniu przycisku i wytracają powoli prędkość. Ok, nie jest to dwie trzy sekundy, to trwa ułamek sekundy, ale ten obrót wciąż trwa. Wkrętak Xiaomi ma hamulec, czyli zatrzymuje się natychmiast po puszczeniu przycisku, tak jak w dobrych wkrętarkach. Nie robiłem testu długości pracy na baterii, bo okazało się, że praktycznie każdy z nich bez obciążenia potrafi pracować osiem godzin. Więc nagrywać to męczarnia. Xiaomi wyposażone jest w baterię trzy przecinek siedem wolta o pojemności trzysta pięćdziesiąt miliamperogodzin. Wystarcza to na wkręcenie lub wykręcenie około czterystu śrub. WOWSTICK jeden F plus ma większą baterię, pięćset miliamperogodzin. I producent podaje, że to właśnie pozwala na osiem godzin ciągłej pracy. Tylko że jest to praca bez obciążenia. Te dwa wkrętaki służą podobnie, około jednego dnia. Czy on będzie działał dłużej niż Xiaomi? Powinien działać dłużej, ponieważ ma słabszy silnik i większą baterię. Powinien działać dłużej. Z drugiej strony Traci energię nie tylko na kręcenie, ale i na świecenie, więc to może być porównywalny wynik. WOWSTICK Try będzie za to kręcił się najdłużej. Wkładam tu dwa paluszki A A A. Ja tu wkładam Eneloopy. One mają pojemność około osiemset miliamperogodzin, czyli najmniejsza moc, brak światełka i największa bateria. Będzie pozwalał na najdłuższą pracę. Największa zaleta na plus w tych trzech – światełko. Największa wada na minus – długość tej główki. Xiaomi ma najkrótszą główkę i to utrudnia pracę w niektórych przypadkach.
Nie podejdzie. A ten już daje radę.
Nie wiem, czy już wspominałem, najtańszy WOWSTICK Try kręci się z prędkością stu pięćdziesięciu obrotów na minutę. Te dwa droższe dwieście obrotów na minutę. Ok, wyliczyłem, ile potrzeba śrubokrętów do pociągnięcia malucha, ale tak bardziej obrazowo. Jakiego drona podniesie każdy z nich? W końcu jesteśmy na kanale o dronach. Także miniaka pociągnie każdy z nich. Bez problemu. Mavica Pro? Każdy. Czy to z baterią, czy bez. Wszystkie sobie poradzą. Na Phantomie trzecim poległ WOWSTICK Try. Phantom trzy z plusem to z kolei za dużo dla Wowsticka jeden F plus.
Z wszystkimi tymi dronami poradził sobie bez problemu wkrętak Xiaomi. Także tutaj, zgodnie z przewidywaniami, najmocniejszy z nich udźwignie największy ciężar. Celowo nie omawiałem zestawów bitów, ponieważ no chyba nie ma jednego zestawu, który zadowoliłby wszystkich. Nie da się trafić jednym zestawem we wszystkie potrzeby i nawet w moim wypadku, nawet ten największy zestaw tych trzech fantastycznych tubek nie spełnia moich oczekiwań. Brakuje mi tak naprawdę dwóch bitów do rozkręcania Mavica R dwa. No dobra, a jak z cenami? Tego najtańszego, czyli WOWSTICK Try, można kupić w Polsce za około siedemdziesiąt złotych. WOWSTICK jeden F plus to wydatek na poziomie sto osiemdziesiąt do dwiustu złotych, ale trzeba mieć na uwadze, że poza wkrętakiem dostajemy jeszcze masę innych rzeczy. Tego kompletu obecnie w Polsce nie znalazłem, nie da się kupić. Ja go ściągnąłem z Chin. Także jego cena to sto dwadzieścia złotych, ale myślę, że w Polsce zostanie wyceniony w granicach stu osiemdziesięciu do dwustu złotych, czyli dokładnie tak jak ten. No więc który z tych produktów moim zdaniem jest najlepszy? Bezapelacyjnie Xiaomi. I tutaj główną rolę odgrywa pudełko. Ta forma przenoszenia, ta forma <laughs> obcowania z tym, fakt, że wszystkie bity są magnetycznie trzymane, dzięki temu cały czas namagnesowane, fakt, że ładujemy to przez U S B C, no i fakt, że jest najmocniejszy, pozwala zapomnieć o tym, że nie ma tu wszystkich końcówek, których potrzebuję i że zestaw nie jest tak bogaty jak w przypadku jeden F A plus. Co robię, to P H zero wymieniam sobie na P H zero zero na dłuższej nóżce z Wowsticka jeden F plus i zabieram sobie z niego również matę. A! Wrzucam jeszcze imbusa, którego nie ma w żadnym z tych zestawów, a bez którego nie da się <laughs> rozkręcić Mavica R dwa. I na to wszystko dokładam moje ukochane wichy. I teraz jest to mój zestaw idealny. No dobra, bo ja mam trzy wkrętaki elektryczne, a większość z Was nie ma ani jednego. Zróbmy coś z tym. Może konkurs? Pokaż, że potrzebujesz takiego zestawu elektrycznych wkrętaków. Nagraj film, w którym jakimś absurdalnym przedmiotem, bądź w jakiś śmieszny, absurdalny sposób wykręcasz jakąś malutką śrubkę z urządzenia elektronicznego i wyślij go na mój adres e-mail. Konkurs małpa znów o dronach kropka p l. Koniecznie w mailu dopisz, że wyrażasz zgodę na jednorazową publikację tego filmu na kanale A ten znów o dronach Będę go używał w filmie z wynikami konkursu, nigdzie więcej. Zgłoszeń możesz wysłać ile chcesz. Najważniejsze, żeby były krótkie i zabawne. Zwycięzca wygra wybór redakcji, czyli nowy, fabrycznie nowy, zapakowany zestaw Wiha, tfu, jaka Wiha, Xiaomi mijia Electric Precision Screwdriver Kit twenty-four in one i komplet gadżetów. A drugie i trzecie miejsce same gadżety i może jakąś niespodziankę. Coś jeszcze wymyślę. Konkurs trwa do piętnastego października i piętnastego października przejrzę wszystkie zgłoszenia i w ciągu dwóch, trzech dni ogłoszę zwycięzcę. Zwycięzcę będę wybierał osobiście na podstawie moich preferencji. Osoba, która rozbawi mnie najbardziej, której film uznam, że jest z jakiegoś powodu najlepszy. Nie chodzi o technikalia, chodzi o merytorykę. Wygrywa. A jeśli lubisz rozkręcać i skręcać drony i masz konto na Facebooku, co okazało się, że wcale nie jest takie oczywiste, wpadaj na grupę Złomiarze D J I. Sprzedajemy tam drony, części, wymieniamy się doświadczeniami, wymieniamy się linkami do okazji. No, jest tam nas obecnie ponad pięć tysięcy osób. Niezła drużyna. A tymczasem ja się żegnam, gumowych drzew i do następnego. Hej!